Witam serdecznie. Tym razem opowiemy o kroku czwartym. Dla takiego bardzo krótkiego przypomnienia powiem, że pierwszy mówił o tym, że ja nie mogę. Drugi mówił o tym, że on, Bóg, może. Trzeci przypominał nam tę odwieczną prawdę, że jeśli mu pozwolę, to mogą zacząć dziać się cuda. Jest taka niezwykła dziewczyna, nazywa się Ignacja Gawin, siostra zakonna, która nazywana jest również aniołem anonimowych alkoholików. Trwa jej proces beatyfikacyjny, co może zainteresuje tych, którzy pragną wyjednać sobie jakieś ciekawe łaski. Za sprawą na pewno siostry Ignacji to jest możliwe, ale mówię o niej dlatego, że każdy alkoholik, który trafiał w Akron na oddział właśnie dlatego, że cierpiał na chorobę alkoholową, a był to pierwszy oddział na świecie, który leczył alkoholików z alkoholizmu, dostawał od niej takie właśnie serduszko, taki obrazek, który gdy ona wręczała, mówiła te słowa: drogi kochany alkoholiku, Marcinie, Pawle, Bobie, wszystko jedno jak miał na imię. Jeśli nie wierzysz w Boga, módl się. Gdy zaczynasz się modlić, wierz w Niego. Przyjmij to serce Jezusa miłosiernego i gdy będziesz wychodził z tego oddziału z chęcią picia, musisz mi to serduszko z powrotem oddać. Natomiast jeżeli zamierzasz trwać w trzeźwości, możesz je sobie zatrzymać. Ten sposób okazał się bardzo skuteczny dla bardzo wielu postaci. Mówię o tym dlatego, że nie da się wejść w rzeczywistość kroku czwartego bez wyposażenia w owe miłosierne serce. Bez tej pomocy, która tak naprawdę ochroni nas przed naprawdę katastrofą bólu. Na straży do tego ogrodu, który ma przekazać nam, pokazać nam tajemnicę naszego wnętrza, bo czwarty krok brzmi: dokonaliśmy gruntownego i odważnego obrachunku własnego wnętrza, stoi dwóch odźwiernych, dwóch cerberów, strasznie groźnych, takich, którzy naprawdę potrafią swoimi kłami rozszarpać. Jeden z nich to lęk od Jana Pawła II, którego kanonizację niedawno wspólnie przeżywaliśmy. Doskonale wiemy, że mamy się nie lękać, że mamy przestać się lękać, że ten lęk tak naprawdę niczemu dobremu nie służy i nie jest w naszym interesie poddawać mu się. Niemniej ten lęk będzie stał. Druga z tych przeszkód, drugi z tych odźwiernych to gniew. Gniew na cały świat, ale i na samego siebie.
Czwarty krok ma nas zaprosić w podróż tak naprawdę w głąb ziemi, można by było powiedzieć. Jest to naprawdę robota dla grotołaza i bez światła Ewangelii, bez tej prawdy odwiecznej jest niezmiernie trudno zobaczyć, co tak naprawdę w moim życiu się wydarzyło. Jakie nieprzeżyte uczucia gdzieś tam we mnie się zbierają. A im dłużej żyłem w kłamstwie, w nałogach, w ucieczkach, tym więcej sposobów na to, by zatuszować, zamaskować tę prawdę o sobie przed sobą samym i przed światem. Prześledźmy kilka sposobów, które sami sobie zafundowaliśmy, byśmy tylko przypadkiem nie zobaczyli siebie. Jeśli przeczytać uważnie listy starego diabła do młodego, które zostawił nam Lewis, to dowiemy się ni mniej, ni więcej, tylko że największym sukcesem szatana jest to, że ludzie w niego nie wierzą. Jeśli miałbym gradować te sukcesy szatana, to pozwolą Państwo, że ośmielę się zaryzykować takie twierdzenie, że drugim co do znaczenia jego sukcesem jest to, że my nie znamy siebie. On zrobi wszystko, byś nie uznał za słuszne szukania prawdy o sobie.
Odgrzebywania tych zdarzeń, sytuacji, nieprzeżytych emocji, które sprawiły, że jesteś dziś taki, jaki jesteś. Żebyś nie zobaczył, że tą twarz, którą nosisz codziennie dla bliskich, dla współpracowników, dla obcych, dla nieznajomych, dla pięknych dziewczyn, to nie jest twoja twarz. To tylko jedna z gorzej lub lepiej dopasowanych masek, które mają załatwić pewne doraźne geszefty, uspokoić sumienie, dać ci chwilę wytchnienia, może radochy, może jakiegoś niezdrowego dreszczu rozkoszy. Tymczasem prawda, która ma nas wyzwolić, tkwi gdzieś głębiej. Nie jest tym, co widzisz na pierwszy i to taki bardzo pobieżny rzut oka, bo nie uznajesz za słuszne zainwestować czasu w siebie, w spotkanie z sobą samym. Jestem zbyt kiepski, by się polubić, by się pokochać, więc również by się poznać. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa dziś zapraszam tu z Warszawy do poznania, do tego poznania siebie. Mam nadzieję, że czwarty krok będzie w tym dla Państwa pomocny. Z listu świętego Pawła do Rzymian na drogę fragment. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Z całą pewnością Jego wolą jest to, bym poznał prawdę, także o sobie, a ona mnie wyzwoli.